Siema ziomy, z tej strony ja M W K, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale i jak możecie zauważyć, tak, M W K nagrał tutaj z kamereczką, co się dzieje, co się dzieje, dawno nie widzieliśmy jego grubej twarzy i ściętych włosów, yo, nie, słuchajcie. Generalnie cały odcinek nie będzie z kamerką, ponieważ jest to krótka wstawka, w której chciałbym wam odpowiedzieć na pytanie, które mi zadawaliście, bo dużo osób mnie pytało, jak nagrywam z konsoli i śpieszę tutaj z odpowiedzią, ponieważ firma Avermedia wysłała mi nagrywareczkę L G X dwa, która nagrywa w cztery K, naprawdę dobry sprzęcior. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, macie oczywiście link w opisie. I chciałem was poinformować, że właśnie takim cudeńkiem można nagrywać sobie z konsoli i nie tylko, bo na przykład tą lustrzanką, którą teraz nagrywam, też sobie przechwytuję obraz z niej, żeby mieć podgląd, bo jakby ktoś nie wiedział, to mam taką serię Realistyczny Minecraft i właśnie te cudo naprawdę, ale to naprawdę się przydaje. I pewnie się zastanawiacie, halo M W K, ale jak taka nagrywareczka działa? Otóż, słuchajcie, dużo roboty tu nie ma, ponieważ mamy tutaj tylko trzy wejścia, dwa H D M I i jedno typu C. Yy, no oczywiście H D M I jest po to, żeby podłączyć dane urządzenie właśnie do tej maszynki, yy, żeby po prostu przechwytywało nam na przykład z konsoli. I wejście typu C służy do tego, że po prostu wszystko ładuje do programu, bo do tego dostajecie również program, yy, w którym to wszystko widzicie i w ogóle i to na tyle, jeżeli chodzi o to. No tak w wielkim skrócie. Pytaliście, dostaliście odpowiedź. No i co? <laughs> Zapraszam na odcinek. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja M W K, jesteśmy w kolejnym odcinku na moim kanale, jestem tu dzisiaj Dealerek.
Dzień dobry.
Tak, i będziemy, słuchajcie, dzisiaj grali w BEDWARS jeden na jeden. Zobaczymy, kto wygra. W tym momencie możecie zostawić łapkę w górę i napisać, kto według was wygra, bo ej, w sumie to jest takie wielkie starcie braci byków, stary.
Ja. Ja. Nie, nie, dealerek. Dealerek.
Ej, stary, trochę to, to, to będzie ciekawy odcinek, naprawdę, więc myślę, że warto zostawić łapkę w górę, tak jak mówiłem wcześniej, oraz suba z dzwoneczkiem. I na kanale Karola również.
Wiesz co, Marcin? Jakby ja chciałem jakoś zaprezentować mój okrzyk bojowy?
No.
Mogę?
No, dawaj. Mhm, okej. Dobra, to było mega dziwne, stary. Ej, masz game moda, włącz sobie game moda. Bo po, po...
O, to drugie, sorry, pomyliłem się.
Co? Co? Co?
Nie, nic, nic, nic. Co?
Bo generalnie y, postanowiłem, że będę tak robił, że każdego gościa, którego będę dawał właśnie na ten, y, na tą minigierkę, będę, słuchajcie, mu pierw tutaj wszystko przedstawił. Więc włącz sobie Game Moda jeden, stary, bo musimy polecieć.
Dobra, dobra, dobra.
Musimy sobie polecieć i patrz, stary, mamy tutaj oczy, tak, tak wygląda ta mapa, na której będziemy grali, nie?
No okej.
I no i mamy tutaj generatory złota, ironu i diamentów, nie?
Mhm.
Z diamentów, stary, tutaj masz villagera, u którego możesz sobie coś kupić, możesz sobie zobaczyć, jakie są itemki.
Mhm. Tak. Aha.
Tutaj generalnie kupujesz ulepszenia, nie?
Okej. No, o, co? Co, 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 co? To, jak to działa? Tu się kupuje ulepszenia, a te ulepszenia...
Tak, kupisz te ulepszenie, stary, i jak będziesz miał to, stary, w ekwipunku, to generalnie ten.
Pancerz, szybkość... Mo a co jest moc?
Moc, no to że mocniej klepiesz.
A,
No, yy, chodź, chodź stary na jedną wyspę, jeszcze ci pokażę. Tu jest generator złota, nie? I tutaj masz, na swojej wyspie będziesz miał dwóch villagerów, w której możesz kupić sobie różne bloki. Ja słuchajcie, po, prze, poza odcinkami, jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, to zapraszam w kartę. Dodałem parę bloczków, stary, możesz sobie tutaj kupić obsydian normalnie, możesz kupić sobie enchanting, biblioteczki, stary, i generalnie no, picobello, gracias señorita. Myślę, że to ogarniesz, nie stary? Dasz radę.
No, troszkę, no, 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 no.
Dasz radę, dobra, to dawaj, wbijamy na spawna.
Stara, postaram się, byczu, byczyński.
Wbijamy na spawna, stary, tepnę ci tutaj.
Czyli, czyli tam, gdzie jest złoto, tam się teleportują takie diamenty jakby.
Pa. Nie, no tam na środku co są diamenty, a tak to mamy złoto, stary. I iron mamy y, u nas w wyspie.
Aha.
Więc tak, ja wybieram sobie czerwony kolor tutaj, proszę bardzo.
Okej.
Wybierz sobie niebieski, okej, wszystko gra, więc dajemy sobie start i zaraz zaczynamy.
Okay.
Oh my god. W tym momencie napiszcie, kto według was wygra.
Trzy, dwa, jeden, dilerek i zero!
Oh yeah! Dobra, i się zaczęło, stary, i się zaczęło. Niech wygra lepszy, stary, niech wygra lepszy.
Yy, co się...
Zobaczymy, zobaczymy. Ogólnie bloki tam, bo ty jesteś niebieski.
Znaczy, jak bloki, jak bloki? Skąd mam brać?
Ty bloki masz, stary, tam na końcu jakby, wiesz? Bo tam się zepsuło niestety, no.
Na końcu...
Tam, tam, nie, bloki, musisz wejść w villagera bloki i tam będziesz miał na końcu bloki.
Itemy i na końcu są...
Niebieskie. Ale ogólnie właśnie, chciałbym wprowadzić widzowie coś takiego, że myślę, Karol, Karol, myślę, że tak cztery minuty dajemy sobie na taki dobry start, wiesz o co chodzi, żeby się przygotować, więc nawet jak się spotkamy na środku, to się nie atakujemy, stary, przez te pierwsze minuty gry, no, co jest, mordo?
A. To jest jeden blok! Ej. Aha. Ej, stary. Nie mogę stawiać bloków. Jak coś.
Jak nie możesz stawiać bloków?
Nie mogę nic niszczyć, nie mogę nic stawiać.
Ale masz opa przecież. Ale, ale tamtego nie będziesz mógł niszczyć, stary.
No niby tak, ale nie mogę. Ale nie mogę na przykład postawić bloczku...
A to se... A właśnie, Game Mode zero sobie daj, właśnie, bo tu jest Adventure włączony, wiesz?
Ale mam game mode. A, a, a.
No, przełączył się tryb, no to tak działa właśnie, kurde, dobra.
Dobra.
Stary, powiedz mi, jak ci tam idzie, bo ja generalnie...
No nie wiem, stary, bardzo mało mi się żelaza pojawia.
No właśnie wiem, wiesz, tutaj...
piętnaście żelaza, a to kosztuje tutaj, widzę...
Tu tak działa, stary, tu tak działa, o, pyk.
Trochę się to chyba baguje.
No troszkę się to, znaczy to się nie baguje, stary, tylko po prostu wolno leci, wiesz? Jeszcze ja będę tą mapkę chyba sam upgrade'ował, wiesz? Tak wpadłem na taki pomysł, żeby to wszystko pozbierać trochę.
Mhm. A ty umiesz takie rzeczy, Marcin?
Nie wiem, stary, czy umiem, to się przekonam jakby. Ej, kurde, rzeczywiście, Iron, w... Iron... A nie, dobra, pojawia się, dobra, nieważne, nieważne, amigo, amigo.
No to wiesz, w swoim tempie się pojawia.
Ta, dokładnie, no trochę wolno, trochę wolno, to fakt.
Wiesz, jak to mówią.
Wiem, jak to mówią, mordo. O, właśnie, bo y, jak oglądaliście poprzedni odcinek, gdzie z Shendim właśnie się tam biliśmy, to tam nie było na przykład T N T, tam nie było, słuchajcie, tego, więc... Y, no, ja takie właśnie mówię, dodałem parę itemeczków, bo stwierdziłem, że jest ich za mało, mordo.
To przykro było.
I czekaj, o kurde, wiem co teraz kupię, patrzcie co ja teraz kupuję, trzeba się przygotować tutaj na starcie z Karolem. O proszę bardzo, stary, mam już diamondowy, kurde, chestplate.
Banger.
A to jak tam, jak tam ci idzie, Karol?
Dobrze, no jestem już na środku.
O ty byczku.
Bawię się nieźle.
Bawisz się nieźle, dobra, mamy jeszcze, stary, dosłownie dwie minuty yy, na przygotowania, stary. I później zaczynamy się napierdzielać tutaj, pik, pik, pik. Zobaczymy, kto wygra.
Dobrze, dobrze.
O nie, spadłem! Naprawdę, no nie wierzę, shit.
Dobrze, dobrze.
Kurde, bo tu się traci itemy, mordo, jak się spadnie, nie wiem czy wiesz.
No dobrze, to dobrze.
Ej, czemu ty tu już idziesz, stary, jakby?
No, planuję.
<laughs> Jeszcze masz czas, stary, nie? Wiesz o tym. O nie, ej, ale masakra, zrypałem na samym począteczku.
Wiem, wiem, byku. Ja wiem, co ja robię, byku.
Ja, ty wiesz co robisz? Ty wygrasz już, stary, bo...
Ja nie gram w te Bedwarsy po raz pierwszy. Znaczy, w sumie gram, ale...
No ale to, to są, stare, takie inne Bedwarsy troszkę.
No się wiem, ale właśnie mówię, że w sumie to gram po raz pierwszy.
Ale kurde, masz dużą szansę na wygraną, stary, bo wbiłeś pierwszy na środek i wziąłeś diamenty.
To dobrze.
Tutaj generalnie to tak zależy, że kto pierwszy, ten lepszy, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie wiem, to jest drugi dopiero odcinek, ale stary, mam nadzieję, że ja wygram, a nie ty. Nie, żebym ci źle kibicował i źle ci życzył, ale wiesz, jakby...
No ja to życzę ci.
No, no wiesz o co chodzi, no wiesz. O kurde, nie ma diamentów w ogóle.
No ja ci życzę, żebyś był... Życzę ci, żebyś był szczęśliwy.
Dzięki, stary. No to będę szczęśliwy, jak wygram, stary, wiesz? Mnie to mega mnie to uszczęśliwi, co?
To ci życzę, żebyś wygrał.
O, tutaj pyk, dobra, to rozwalimy, okej. Karol nie ma przejścia. Mamy jednego diamenta, którego, za którego możemy kupić sobie lawę. Ale nie kupię sobie lawy, ja poczekam jeszcze na jeszcze troszkę więcej diamentów. Jeszcze się nie możemy bić, stary, mamy jeszcze trzydzieści sekund.
Mhm. Je... trzydzieści sekund?
trzydzieści sekund, no. Muszę tutaj zrobić taki timer w ogóle, dobra, to ja się cofnę, o nie. Kurde, naprawdę, no shit, dobra, ej, ty już do mnie idziesz? Nie ma tak łatwo, Karol, nie rób tego. Nie rozwalaj mi łóżka jeszcze, bądź kolega, co?
Ty, byku.
<laughs> Co? No, co jest, byku?
Ty to nie szmontaj tam, kitraj go.
Co, co mam kitrać, mordo?
Ciebie.
Co jest, stary? O, wie, dobra, pyk, patrzcie.
Ty się, ty się skitraj lepiej. Przepraszam, gdzie jest T N T?
No, T N T można kupić, stary, to fakt. Ogólnie T N T wysadza tutaj wyspy, stary, nie?
Aha.
Jak coś.
Mhm, mhm.
<laughs> Więc to, to jest świetna zabawa. Świetna, naprawdę świetna.
Mhm, mhm.
Ale tutaj,
Dla całej rodziny, czy nie? Jakby, jakbyśmy ocenić.
jak miałbym ocenić, to no, ciężki temat generalnie, wiesz? Ciężko powiedzieć tutaj, kurde, ej, szkoda, że nie wiemy, co ile się respią wszystkie te rzeczy. Kurde, to by się mega przydało.
No, ciężko stwierdzić.
No, ciężko stwierdzić, to tak się pojawia, kiedy chce, nie, stary? Szybkość, pancerz, moc.
No, tak to wygląda, byku, tak to wygląda.
Czy może...
Dobra, moc.
A, bo tam się kupuje takie rzeczy.
Pyk, dobra, kupione. Ej, już możemy się bić, stary, jak coś, nie?
Ta?
Już możemy się bić, tak, czas minął, więc tutaj możemy się bić. O, o, jaka szkoda, Karol.
Eee!
Ale dobra, a ty nie masz tu przejścia.
O nie.
A ty się już zrespiłeś? Zrespiłeś się, dobra, to ja se poczekam. Ale zabrałem sobie złoto twoje na szczęście, więc ja... O, tutaj diaksiki są jakieś?
Dobrze, dobrze.
Nie ma diaksów, kurde. Co, straciłeś niestety wszystkie itemy.
No, a myślę, co wziąć teraz, coś muszę kupić dobrego.
O, jaka szkoda, jaka szkoda, naprawdę szkoda, Karol. Szkoda, że straciłeś wszystkie itemy, wszystkie.
No wiem.
Mmm, jaka szkoda. Ej, właśnie, bo tu możemy sobie enchanting kupić. Nie wiem, czy wiesz.
No dobra, i co wtedy?
I możemy sobie enchantować rzeczy, stary. Myślę, że to jest mega spoko opcja.
Okej. O, stary.
Co?
Nie lubię, nieważne.
Nieważne? O stary, ej, ja się zaczynam bać, jak ty tak mówisz w sumie.
<laughs>
Czy to był taki śmiech, taki <laughs> hehe, wygram to? Czy to był taki śmiech typu... Eh.
To uśmiech, który mówi ci tak.
Sharpness jeden. O! Kozacko, co? E, ty masz pewnie T N T, chcesz wbić tu z T N T, zgadłem? No nie, dlaczego? No dlaczego ja spadłem? No nie! No nie, ej, kurde. Jestem już... Yeah, stary, co ty tam robisz? Możesz powiedzieć, jak... No nie! Ta! Na bank! Ej, nie rozwalaj mi łóżka, nie rób tego, Karol, nie rób tego, proszę! Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? A, ty nic nie masz, jaka szkoda.
Marcin, ja muszę, zniszczyłem ci łóżko.
No nie, kurde, teraz musisz mnie zabić, to nie będzie takie proste.
Berat Lamus.
No nie, shit, ale ty nie masz nawet...
<laughs>
Nie masz broni żadnych.
Ty nie masz jak wyjść? Ty nie masz jak wyjść? Ty tam utknąłeś.
No nie mam jak wyjść, stary. Tak, utknąłem, shit. Ej, naprawdę nie mam jak wyjść. No nie, wy...
Prawdziwy Brat Knur.
idź sobie stąd! Zostaw mnie w spokoju!
Dobrze, dobrze. Podoba... Lubię to, lubię tą grę, podoba mi się bardzo.
Nie, nie rób tego! Zostaw mnie! O nie, on kupuje miecz. O! Dobra, dobra. O! Okej, dobra, dobra. Czy on nas goni? Tak <laughs> goni! O nie, zostaw!
Ilu was tam jest?
Zostaw mnie! Nie! Nie!
Miałem pół serduszka.
No nie! Naprawdę przegrałem.
<laughs> Pół... Pół serduszka, byczku.
Stary. Drugi odcinek, a przegrałem, ale miałeś mega, mega dużego farta, co?
No co? A drugi raz przegrałeś? Drugi raz przegrałeś?
Nie, pierwszy raz przegrałem, właśnie o tym mówię, to jest drugi odcinek jakby, ale...
Szczerze. A, a, a. No stary, no ze mną chcesz wygrać, no.
Yeah, ale na farcie mega, stary.
Nie, no co ty.
Nawet nie miałeś, nawet nie miałeś żadnych tych.
Ale, ale ty nie widziałeś mnie wcześniej, bo ty łaziłeś po swojej bazie.
No.
Ja tak minuty byłem na, w twojej bazie cały czas, na dachu.
Co ty gadasz, stary, poważnie?
Na shifcie, <laughs> tak, i patrzyłem na ciebie. Bo ja, ja za tobą pobiegłem, jakby ty biegłeś stąd, a ja biegłem za tobą dosłownie, się nie odwróciłeś nawet.
Ja, nie wierzę w to, ej, serio. Kurde, no niedobrze, no niedobrze.
I biegłem, ty wbiegłeś do siebie, do środka, a ja wbiegłem na górę.
No to cóż, Karol, gratuluję. Wiesz, co wygrałeś?
Wygrałeś y, minecraftowe wirtualne ciastko, proszę bardzo.
O ja, lubię takie to.
Cieszysz się, stary? Jest mega kakaowe i w ogóle stary wymiata, nie?
Mm. Tylko oko.
No, więc słuchajcie, no jak widzicie, nie zawsze się wygrywa. Możecie pisać w komentarzach, kogo chcecie w następnym odcinku, żebym się z nim zmierzył.
Ja bym Tritsusa na twoim miejscu wyzwał.
No właśnie też tak myślę, Tritsusa, bo to tak wiesz, Team Knury, nie? Trzeba by było sprawdzić się. Więc...
Trzeci zaginiony knur.
Tak, dokładnie, więc możecie pisać w komentarzach, kogo chcecie w następnym odcineczku yy, i co byście chcieli, żebyśmy, żebym ja tutaj dodał na tej mapce, czego brakuje do Bedwarsów takich prawdziwych. I co, ja byłem M W K, ze mną był Karol.
Hello.
I to była taka szybka ro- rozgrywka, w której przegraliśmy, ale następnym razem wygramy, więc trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!
Tak było.